Łuszczyca jest częstą dermatozą, dotyczy od trzech do pięciu procent populacji e, osób mieszkających w Polsce. Jest to choroba, która może dotyczyć dzieci, jak również pojawić się pierwszy raz w wieku dojrzałym około pięćdziesiątego roku życia. Zmiany chorobowe są bardzo charakterystyczne. Są to czerwone grudki zlewające się w większe tarczki e, pokryte białą czy srebrną łuską. Tarczki w typowej lokalizacji w obrębie łokci, kolan czy okolicy krzyżowo-lędźwiowej oraz na skórze owłosionej głowy z reguły nie dają żadnych dolegliwości świądowych czy bólowych, niemniej jednak stanowią bardzo duży dyskomfort dla pacjenta. Czynnikami, które prowokują pojawienie się zmian u osób predysponowanych genetycznie, są stres, infekcje, nieleczone ogniska zapalne, na przykład zęby, czy w obrębie narządów rodnych u kobiety infekcje. I te ogniska zapalne, jak również stres, powodują nasilenie zmian, zaostrzenie zmian u osób predysponowanych. Zmiany chorobowe stanowią bardzo duży dyskomfort dla pacjenta i mówimy o tym, że stanowią objaw stygmatyzacji tych chorych w społeczeństwie. Stąd mówimy, że łuszczyca jest chorobą psychosomatyczną i w leczeniu pacjentów bardzo często prosimy o konsultację psychologów, którzy pomagają pacjentom radzić sobie ze stresem, który indukuje chorobę, jak również pomagają radzić sobie z chorobą i w podejmowaniu pracy, pozostawaniu na stanowisku i funkcjonowaniu w rodzinie. Łuszczyca ma również kilka odmian i poza typowymi postaciami możemy spotkać pacjentów z łuszczycą krostkową dłoni i stóp, łuszczycą uogólnioną krostkową, erytrodermią łuszczycową, czyli uogólnionym stanem zapalnym w obrębie całej skóry, jak również z łuszczycą stawową, gdzie często zmiany skórne są bardzo niewielkie, natomiast pacjent cierpi z powodu nasilonych bólów stawowych, a w bardzo nasilonym przypadku choroby zniekształceń stawów. Leczenie zmian łuszczycowych rozpoczynamy od leczenia miejscowego preparatami złuszczającymi łuskę i redukującymi zmiany rumieniowe. Jeżeli nie ma poprawy lub jeżeli tych zmian jest bardzo dużo, dołączamy naświetlania, ponieważ promieniowanie słoneczne bardzo poprawia stan skóry i powoduje wchłanianie się zmian chorobowych. Leczenie lampami, specjalistycznymi lampami, które mają działanie modulujące układ immunologiczny skóry, poprawia stan chorych. Jeżeli nie poprawiają się zmiany skórne po leczeniu miejscowym i naświetlaniach, możemy dołączać leczenie ogólne tabletkami, które mają również za zadanie modulować układ immunologiczny. Należą tu takie preparaty jak metotreksat, cyklosporyna czy retinoidy. Ostatnio bardzo nowoczesne leczenie, które moduluje układ immunologiczny na poziomie receptorów i komórek, e, nazywane leczeniem biologicznym, jest modne i jest możliwe w Polsce. Często pacjenci z bardzo nasilonymi zmianami, z bardzo ciężką łuszczycą, nieodpowiadającą na inne leczenie, ma możliwość już skorzystania z takiego leczenia w klinikach.